W ostatnim odcinku strasznego Minecrafta udało nam się zabić smoka. Przez większość czasu było dość spokojnie, dziś jednak zresztą sami zobaczycie.
O, jesteśmy w kolejnym filmie.
Elo, elo.
Dzisiaj plan jest taki. Naprawdę.
O!
O!
Okej, tu się robi niebezpiecznie, stary.
Ej, pierwszy raz go widziałem w Endzie, bo jak w ostatnim odcinku przechodziliśmy Minecrafta, to pojawiały nam się zbytnio te moby.
O!
Znowu!
O!
O, jaka częstotliwość teraz duża. Dobra, idziemy stąd.
A co z jajkiem? Nie bierzemy jajka?
Musimy dostać się do End City. Zbierzemy sobie w sumie to jajko. Uwaga.
Boom. Let's go, mamy to. Dobra, gdzie jest gateway?
Tam jest gateway.
Dobra, masz perełkę? Oj!
O, słyszałem ten dźwięk.
Ej!
To oznacza, że on się chyba...
Okej, nieważne, nieważne, chodźmy, chodźmy stąd, chodźmy stąd.
Nieważne, czekaj, ja chcę się upewnić. Nie no, nie widzę go.
Nikogo tu nie ma.
On, ten gościu, który chyba nam się teraz zespałnił gdzieś na tej wyspie, on może nam się mylić z Endermanem. Co myślisz, że idziemy? Zostawiamy go?
No nie wiem, no, on i tak pewnie będzie nas gonił ciągle, co nie, więc jakby...
No właśnie, dobra.
Rzucam tam perełkę, nie wiem, coś tak po prostu, nie podkopujemy się.
Dobra, ja rzucam. O!
A!
Ej, ej, krew! Czemu to jest? Ej, my krwawimy!
Ja tak samo! Co jest grane? 1 HP mi w ogóle zostało. Nie trafiłem. Cykam perłę.
Uważaj! A dobra, udało ci się. Także mamy kolejne straszne mody. Powiem ci, że ładnie tutaj.
Ładnie, ładnie, tylko że nie wiem, czy tak ładnie dla nas, tak szczerze.
No, tak jak mówię, dodałem kolejne mody, kolejne zagrożenia.
Dobra, tej farmie chorusy. Trochę ich sfarmiłem, mam 46 chorusów w razie czego, bo mało jedzonka.
Dobra, ja cykam perełkę. O! O, dobra.
Dobra, tak samo. Ała, bo tutaj <laughs> nie było przepaści tylko.
No właśnie. Ej!
Co to jest?
Ej! Ten dźwięk był mega straszny. Pierwszy raz go słyszałem.
Czekaj, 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 czekaj. Ja tak samo, a co tu się dzieje? Znowu się pojawił ten gościu chyba gdzieś tutaj.
Ale stary, pierwszy raz słyszałem ten dźwięk. On był taki, jakby ktoś się wgryzał w jakieś ciało dosłownie.
Ja dosłownie czułem, jakby to się ze mnie wydobywało, nie wiem, też miałeś takie wrażenie, czy...
No.
Bo to było tak dziwne w ogóle.
Dobra, musimy zabić Endermana, bo ja już nie mam pereł.
Ja tak samo nie mam perł, ale nie wiem, czy chcemy je tutaj zabijać, tak szczerze, bym sobie zszedł troszkę niżej, bo ja wolę je tutaj zabić.
Masz crafting? To ja zrobię łódkę.
Nie mam, ale starczy mi. Ale nie wiem, mam za mało drewna, mi się wydaje, że możemy na jednej tak sfarmić. Dobra, dropną, let's go. Mamy dwie, możemy już stary tam cyknąć chyba.
Dobra, cykamy. Ej, ale cały czas robi na mnie wrażenie to niebo, ono jest takie ładne. Ej, myślisz, że jesteśmy w stanie dorzucić tam operłę?
Mi się wydaje, że na spokojnie, tak szczerze. Ej, zróbmy tak, że ja zaryzykuję, ja spadnę w przepaść i rzucę tam perłę, dobra?
Ja tu wodę wyleję najpierw może. Ale my gramy na hardkorze!
Nie, patrz to, patrz to.
Dobra, dobra, lecisz, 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 lecisz.
A! Dobra, czekaj, spadłem i let's go, w ostatnią kratkę się złapałem. O, i tepło mnie.
Dobra, lecę! Lecę do wody. O! O! Dobra, bo już stary...
Okej, okej. I idealnie w ogóle w to miejsce, co ja trafiłem. Dobra, jem. O, let's go, let's go. A nie, mnie coś w dół.
No właśnie, mnie przed chwilą też tak wzięło.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
No nie, no to jest niemożliwe.
Chodź, chodź już.
No nie, no to jest żart jakiś. Przysięgam.
O!
Ej!
O!
Ej, widzisz go?
Nie, nie widzę go. To dobrze chyba. Ale ja właśnie nigdy nie jestem pewny, czy go widzę, czy nie. Przez te endermany. Czekam na ciebie, czekam na ciebie.
Okej.
Dobra, nie, no nie ma go, nie ma go.
No nie ma, nie ma, faktycznie, ale nie wiem, czy styl Endermanów jest tak podobny do tych Endermanów, bo on wygląda dosłownie tak. Jakbyście nie wiedzieli. Ej, ej, ej! Patrz to! Herobrine tam chodzi. Znikł, dobra, znikł.
Ej, ja chcę spróbować usnajpić z łuku Herobrine'a.
Chodźmy, chodźmy.
Dobra, mam się do tej pierwszej. Tu trzeba uważać, stary, tu musisz uważać.
Nie.
Ej, NCT!
Co? Ej, bez kitu! Jaki blask w ogóle pada na to ładny, co nie?
Co?
Ej!
Ej!
Nie wiem, on stary nas prześladuje chyba.
O kurde, jak on by teraz do nas tutaj się dostał. Ale skoro go tu nie ma, znaczy, że musiał się zrespić na wyspie. Ej, jest! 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 Widzę go!
Ej! Nie patrz się, nie patrz się w niego, nie patrz się na niego, nie patrz się na niego, w dół, w dół, głowę, w dół, głowa.
Ale ja chcę spróbować z niego trafić, ja chcę z niego trafić, czekaj, patrz.
Dobra.
O!
Ej!
O!
Ej! Chodź tutaj, chodź tutaj! Buduj się!
Patrz, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go! Ej, spadł do Wojda, spadł do Wojda!
Ja pierdzielę.
Ej, chyba mamy ogromne szczęście, że nie byliśmy na tej samej wyspie, inaczej by po prostu do nas przyszedł i nam bęckę spuścił.
Okej, ja powiem szczerze, że już trochę, no, przestraszyłem się już, stary. Myślałem, że to jest koniec.
Ej, dobra, czyli jednak on się pojawia. Pojawia się tutaj nawet w endzie. Bo ja już w pewnym momencie, stary, myślałem, bo tyle razy słyszeliśmy ten dźwięk, a ja go nie widziałem, że już w pewnym momencie myślałem, że w endzie on się nie pojawia, tylko puszcza ten dźwięk. Ale jednak.
No ale nie wiem, czy to jest dobre w ogóle, jakby, wiesz.
Oha, bo właśnie jeszcze musi być statek, żeby była elytra. Mam nadzieję, że będzie. Ej, ja mam perłę, ja się cykam.
No i zostawił mnie, nieźle.
Nie ma statku, stary. Ja już jestem w środku, ale powiem ci, że tutaj nie ma na razie nigdzie skrzynek.
Dobra, próbuję tam wchodzić jakoś. Ej, w sumie nie mam wody, stary, ja pierdzielę. To ja właśnie zrobiłem.
Nie zebrałeś jej?
Nie.
O nie, dobra, ja mam Ender Chesta i pierwszą skrzynkę. Diamentowy miecz, diamenty.
Ja schodzę na dół w sumie, stary, bo ja nie przemyślałem tego, że to jest tak głupie. Nie, nie.
W ogóle to korzystając z okazji, chcielibyśmy polecić wam hosting serwerów Minecraft Cloudly GG.
W ich ofercie znajdziecie mocne serwery w naprawdę przystępnych cenach. Nie traf mnie, nie traf mnie! Let's go! Z łatwym procesem zakupu ze względu na wiele możliwych form płatności i brak prowizji.
Panel klienta umożliwi wam dostosowanie serwera do waszych potrzeb, a z kodem 66 dostaniecie 10% zniżki.
Także obczajcie CloudLGG, link w opisie.
Ej, w ogóle to wymyśliłem taki fajny slogan. Optymalne serwery Minecraft bez zbędnych kosztów. Dobra, nieważne. Ej! Ej! From the fog tu jest! Jest ten gościu!
Nie!
Na górze tego! Z Chorusem się tepnąłem na dół.
Jestem tu z tobą. Gdzie on jest?
Tam na jednej z tych platform, ja nie wiem dokładnie gdzie. Tutaj w tym NCT nawet nie ma elytry, idziemy do innego. Walon, ja tam nie chcę być.
Tak samo sądzę, stary. Nie.
Gdzie? Ja słyszałem jakiś dźwięk, ale nic nie widziałem.
Ej!
Obróć się, obróć się! Gdzie on jest?
Ale kto?
Stary!
Kto?
From the fog, from the fog! Obejdźmy to, obejdźmy to, obejdźmy to, bo on tutaj może gdzieś być.
Ej, NCT, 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 ze statkiem.
Gdzie? O, bez kitu, yo! Okej, nie mam perły.
Dobra, ja też nie mam perły.
Okej, dobra, mam perłę, mam perłę. Niech mi hitnie jeden, to sobie polecę do góry. Hitnij mnie, dobra, lecę, lecę, lecę. Hitnij mnie jeszcze jeden. Nie no, nie aż tyle! Ej, dobra, skrzynka tu jest. Proszę, proszę. Dobra, mam, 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 mam. No nie no, co ja mogę wywalić? To wywalam. To, nie, zginę, proszę. Dobra, tepnąłem mnie gdzieś. Dobra, zakładam banię. On breaking 3, dobra. Ej.
Ej, ej! Co się... A!
Co się stało, co się stało?
Goni mnie!
Dexsi, Dexsi!
Biego, biego, biego! Pomóż, pomóż, pomóż!
Goni cię, goni cię! Czekaj, robię klasę łódką!
Pomóż! Miecz wyrzuciłem, miecz wyrzuciłem, miecz wyrzuciłem!
Uciekaj, uciekaj! Goni go! Uciekaj, uciekaj!
Uciekam!
Uciekaj, nie! On cię hitnie, on cię hitnie!
Aaaa!
Znikł! Znikł!
Co tu się odwaliło?
Tak szczerze? Myślałem, że już nie będziemy tego dosłownie, że to już jest koniec serii.
Ja pierdzielę!
Co to było?
Ej, on mi tak szybko tarczę zniszczył. Ej, musimy mieć kilka tarcz. Jak mamy kilka tarcz, to możemy sobie z nim poradzić. On mi jednym hitem zadał 8 serc chyba, ale cały czas tarczowałem się.
Ja ci nie mogę pomóc, stary, on, nie wiem, jakiś taki dziwny movement miał, że nagle tutaj szedł do ciebie, tu ten, ja nie wiedziałem, co się działo dosłownie.
Musimy jak najszybciej zlutować to, bo ja już nie mam tarczy. Kilka tarcz i da się pokonać tego gościa. Ale ja tego nie zabijesz, tylko on po prostu znikł.
To był taki, że jakby on miał jakiś ograniczony czas, w którym może po prostu żyć i nagle się, wiesz, rozpłynął po prostu.
Czaję.
To dziwne było dosyć. Ja pierdzielę, tepło mnie na sam dół.
O, ale mam mało życia. Ten dźwięk słyszałem. Wiesz, że ja teraz umrę na 100%, bo ja nie mam tarczy żadnej. Dobra, buty mam jakieś mocne.
Czekaj, tu jest skrzynka jakaś, ja zbiorę tą skrzynkę i zobaczę, w tej skrzynce jest. Spodnie, biorę je, może to coś da. Patrzcie, jak to w ogóle zarąbiście wygląda. Ja sobie teraz będę jadł refy i po prostu będę podróżował.
Ej, masz perłę, żeby do tego statku wlecieć?
No się nie mam.
Jestem mega blisko tego statku. Jak mnie to hitnie, to jak hitnie mnie... O! Lecę, lecę, lecę do statku. Jestem przy statku.
Mnie też hitą, mnie też hitą. Patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to. Ja tak samo, proszę, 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 proszę. Wylej mi wodę, wylej mi wodę, jak będziesz ten.
Dobra, tutaj ci wyleję. A.
<laughs> Dobra, spadłem. Ja pierdzielę, dawaj tędy.
Jest, jest!
Let's go.
Jest elytra.
Elytra, dawaj, bierz ją.
A tutaj coś fajnego. Silk Touch sobie wezmę.
To jakieś słabe. Mandy.
Ej, jak ja mam teraz elytrę, to mega szybko znajdę ci kolejną. I będziemy mogli stąd wyjść w końcu.
Zbiorę tą główkę w sumie, może się przyda. Nie! Spadła.
Dobra, będę leciał, stary. Ale to się szybko podróżuje. Aż zapomniałem, jakie to jest piękne uczucie lecieć elytrą, nie?
Dobra, jem po prostu Horusa. No i mnie tepło, let's go. Ej!
Ej!
Ten dźwięk słyszę.
Ja też go słyszę, jestem mega daleko od ciebie.
Jest na mnie, jest na mnie, jest na mnie! Ja pierdzielę!
Tarcza, tarcza, tarcza! Trzymaj cały czas tarczę!
Czekaj, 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 uciekam, uciekam od niego, uciekam od niego po prostu, uciekam od niego. Nie patrzy mu się w oczy, ani nic.
Po prostu uciekaj, może on się w końcu zdespawni.
Ja się skopię, po prostu się skopię po prostu w dół tutaj i się zabuduję. Zrobię sobie taki tunel.
Jest statek!
Let's go.
Jest oczywiście elytra, kolejny fajny kilofik. Ej, to ty masz tam obok gatewaya?
No właśnie, nie widzę żadnego, stary.
Słuchaj, znajdź gatewaya, ja tutaj mam i spotkamy się w Overworldzie, ci dam tam elytrę.
Dobra, nie ma sprawy. Okej.
Ja już lecę do Overworldu. Jestem. Aha, to na wyspę mnie tepa, dobra, zapomniałem.
O, gateway, let's go. Zabijesz sobie Endermana. Nie wiem, ile już tych Endermanów zabiłem, ale żaden nie daje perły dosłownie. Dropnął akurat. Teraz perełka, pyk.
Jestem.
Patrz, rzucam ci elytrę.
Let's go! Mamy to.
Chodź do Overworldu.
Dobra, no i można powiedzieć, że ostatecznie przeszliśmy grę, tak?
No tak, na pewno można tak powiedzieć. O, jesteśmy w naszej starej wiosce. Ojejku, dawno tu nie byłem.
Ej, co to?
Ej, ogólnie wiesz, co mi się wydaje? Że to był Herobrine, to podpalił, serio.
Co to jest? Jakiego psa?
Słyszę ten dźwięk. I mega dziwne dźwięki nam cały czas towarzyszą. Dobra, tarczę jak najszybciej muszę zrobić.
Ja tak samo, jakiś tarcze, kilof, nie wiem, cokolwiek.
Ja tu postawię jajo smoka. Bierz mi drewno, bo ja potrzebuję mega... Wiesz czego, tarczy.
Dobra, zebrałem 4 deski, nie jest jakoś dużo, ale zawsze coś. Czy nasz enchant jest dokończony, stary?
Nie, nie jest dokończony.
Ja mam trochę skóry.
Ale mamy przecież książki, mamy książki, potrzebujemy jedynie drewna.
Robimy siekierę szybko i farmimy we dwójkę, po prostu razem będziemy chodzili. Ej, w sumie możemy tak naprawdę wioskę, stary, obrabować, po co szukamy drzew?
No dobra. Pozdro villagerzy, tak was nigdy nie lubiłem za te skamerskie ceny.
Aha.
Ja teraz szczerze z miłą chęcią rozwalam im dom. No gościu, pewnie... Patrz, patrz, jaką cenę mi daje, no. 35 zgniłego mięsa za jednego emeralda. Każdy lubi zgniłe mięso. O! Co to jest? Ej! Tam jest gościu!
Jaki gościu? Ej, widzę go! Ej, on kuca!
Ej, ale my jest... To dosłownie wygląda jak jakiś prawdziwy gracz!
Ej, co jeśli on jest przyjazny? Czekaj, ja podejdę do niego.
On normalnie wygląda, tak przyjaźnie.
On macha ręką normalnie.
Ej, co to się dzieje?
Ej, on nie znika. Aha. Ej, dobra, to może wydawać się głupie, ale wiesz, co ja chcę zrobić? Rzucić jajem. I nie wiem, za jaką cenę ja chcę to zrobić, ale po prostu chcę po prostu rzucić jajem, tak?
Okej. Faktycznie jest to tradycja w naszych filmach.
Dobra, tu pamiętam, że zawsze się kurczaki spawnowały. Plus do tego jeszcze musimy skończyć nasz enchant. Nie wiem, czy to jest... Ej! Znowu ten gościu! I tam jest kolejny! Jajo! Jajo, mam jajo!
Zniknął, zniknął! Masz jajo? Rzucaj jajem!
Dobra, mam jajo. Kurde, nic się nie stało. Uciekaj stąd, uciekaj stąd. I tu jest ten gościu znowu.
Znowu? Może on nas gdzieś prowadzi, bo cały czas zniknął znowu. Chodź, biegniemy w tamtą stronę, biegniemy w tamtą stronę. Jajo kolejne. Jajo to jest symbol szczęścia, widzowie. Jak się zrespi kurczak, to... <gasps> O! Ciekawe, czy się zrespi znowu. Patrz, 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 patrz! Dwóch! Dwóch!
Gdzie? O, widzę, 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 faktycznie. To jest.
O co z nimi chodzi w ogóle?
Znikły. I znowu ten dźwięk słyszę. Czemu w ogóle chodzimy po nocy, stary? Nie wiem, jesteśmy...
Oni nas prowadzą gdzieś. Patrz, znowu są, znowu są, znowu są.
Też dwóch.
Oni ewidentnie gdzieś prowadzą.
Co jeśli, stary, oni są od Herobrine'a i tak naprawdę to nas prowadzi, stary, do jakiejś trapa?
Znaczy, ja nie wykluczam tego, że oni są źli, ale ja jestem ciekawy szczerze. Ja szczerze chcę to zobaczyć, o co chodzi.
No dobra.
Ten dźwięk.
Ej, no, mówiłem, mówiłem, mówiłem. I gdzie my teraz jesteśmy, stary? Powiedz mi, gdzie my teraz jesteśmy.
Po środku jeziora.
Po środku niczego.
Kurde, może oni nas wykiwali, tak naprawdę donikąd nie prowadzą.
Nie, no.
Dobra, ja ich nie widzę. To, czy oni realnie nas dokądś prowadzą, czy nie. O, piramida od Herobrine'a. Przekonamy się w kolejnym filmie. Dziękujemy wam za ten odcinek.
Do widzenia. Ej, to w sumie brzmi jak jakaś piosenka z windy.